Siema ludzie, z tej strony Urbex Military Hunters, czyli tak jak zwykle witam was ja, główny prowadzący Rivlo Gruby. E, Wraz z Popejem i z Monszim ten kanał prowadzimy, tak jak mówię. To co teraz będziecie oglądać, to jest fragment vloga z wyprawy po Poznaniu. Tak, ten vlog był za długi, więc postanowiłem, że ten fragment urbexu wezmę, wytnę i zmontuję go jako osobny odcinek na nasz kanał urbexowy. Szymon nagrywa urbex fortu, a ja po prostu nagrywam backstage, więc to co teraz zobaczycie, to jest skrócona wersja urbexu fortu czwartego Hake. Filmu Monsziego nie wiem kiedy się pojawi, aczkolwiek kiedy wy to oglądacie, zapewne vlog jest już u mnie, więc vlog z wyprawy do Poznania zapraszam do mnie, ale do Szymona także też, więc nie bierzcie tego wszystkiego do siebie. Jest to w takiej bardzo luźnej formie, tam nie ma raczej aż ta, tak dużo techniki. Miłego oglądania. Jesteśmy na forcie czwartym. Gdyby to było po angielsku, to by się czytało Hake, ale to jest nazwa niemiecka, więc się czyta tak samo jak po polsku Hake.
Hake. Hake.
Witam.
Hake.
Więc jesteśmy na forcie czwartym Hake.
Po co tak?
Fort czwarty Hake, zwany także Henryka Dębińskiego, znajduje się w Poznaniu. Jeden z osiemnastu fortów wchodzących w skład twierdzy Poznań. Znajduje się na Karolinie przy ulicy Syreniej. Zbudowany został w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery. Podczas bitwy o Poznań fort był magazynem amunicji dla artylerii niemieckiej walczącej w obrębie Cytadeli. Obiekt znajduje się w sąsiedztwie elektrociepłowni, hal fabrycznych i zabudowy jednorodzinnej. Byliśmy tutaj już wcześniej na wyprawie, tak poza odcineczkiem. Bardzo fajne zdjęcia ogarnęliśmy, więc wam tu wkleję. O, tutaj byliśmy, Popej był na tamtej górce ogólnie. O, tam był, jak byliśmy poprzednio. Widzicie, to jest wielkie, naprawdę. Na nagraniu tego nie widać, ale ogromne wszystko. O, patrzcie. Część terenu fortu w ogóle jest przez jakieś fabryki zagospodarowana. Częściowo tego fortu nie ma, no i powysadzany też jest.
To już był dach.
Proszę spojrzeć na te ruiny. Widzicie, to jest wielkie, naprawdę. Monszi wam wszystko tutaj objaśni, aż tak bardzo budowy fortów nie pamiętam.
Jakie fajne kamienie. No tutaj była fosa, na pewno, bo poznaję po, po ścianach. Takie są okrągłe, takie gówna.
Wytniesz sobie, to będzie koniec.
No i to jest ten... Yy, o, od fosy. Tutaj jakiś kawałek dachu mamy, stropu, bo stropy w fortach były skonstruowane właśnie z takich kamieni zalanych betonem.
Gówno.
E, tu też strop, strop. A tu było wejście główne. Główna brama do fortu była tam bardziej.
Wbijajcie na kanał Szymona, on wam opowie szczegółowo w swoim filmiku o budowie tego fortu. Coraz ciekawsze widoki ogólnie znajdujemy. Tutaj też, o patrzcie. Takie coś. Ale duże.
A, ja wiem, co to było.
Prochownia?
Nie. Przejście.
O kur...
Ło, ja tej, patrzcie.
Wyciszony zajebiście.
A! Au!
Ej, pa, pa, kurwa.
Halo, halo!
Kurwa, Urbex History.
Słyszycie to wygłuszenie? O, patrzcie, a tam jakiś tunel jest.
Tu było przejście. Ja się tam wpierdałem. Tam nie wchodź.
Na dół nie, ale tam dawaj.
Tam się wychodziło potem. A tu był tunel dalej. I on prowadził do głównej bramy.
Tam coś jest? Nie, no w sumie to nic nie ma. Ogólnie to tak jak widzieliście tutaj zdjęcia, o, tam idziemy dalej, tam chłopaki szli, kurde, nie wiem które, bo tu wszędzie są te gruzy, ale dobra, jakoś sobie przejdziemy. O, trzeba uważać właśnie, żeby stabilnie stawiać stopę, żeby sobie czegoś nie skręcić. Ło, ło, ło. Tak jak wam Szymon mówił, tu nieco bardziej zachowana część. Ładnie, o, patrzcie, właśnie tam byliśmy. Ale ogólnie polecam wszystkim, zarąbiste widoczki. Tylko jeśli nie macie w ogóle doświadczenia w turystyce fortecznej, to lepiej zachowajcie ostrożność. My troszeczkę doświadczenia już mamy. Przygotowujemy dla was serię właśnie z fortów, z twierdzy Poznań, więc bądźcie cierpliwi. Wszystko jest ogarniane. Zostawcie suba, żeby was to nie ominęło. Idziemy dalej. O. Dobra. Tam mamy właśnie fragment ten, tej tak jakby fabryki, czy jakiś tam magazynów, w każdym razie jakiegoś budynku, yy, który jest postawiony na części fortu. Szczegółowy filmik właśnie u Szymona, on wszystko omawia, ja tylko tutaj pokazuję jak na razie widoczki. Bo tymi fortami też się dzielimy. Część urbexów u niego, część u mnie, część też u Popeja, backstage.
Cześć u mnie. Ja tutaj, ja tutaj szczegółowo opisuję po swojemu tutaj forty. Wszystko jest tu jak najlepsze. Ej, ej, nagrywaj mnie. Jak najlepiej opisane. Tutaj są kamienie, tutaj jest trawa, tutaj rowerem jeżdżą.
Właśnie tutaj takie różne fragmenty. Teren fortu też jest mniejszy, bo tak jak mówiłem, tamte fabryki mamy właśnie za krzakami.
E, nie polecam urbexować. W sensie, nie, nie róbcie tego po prostu, tak?
Bo patrzcie, o, taka dziura, taka dziura, wszędzie można wpaść, nie?
Macie wszędzie dziury jakieś.
A tym bardziej, że to jest wysadzane, jakby was gdzieś przygniotło, to by było słabo, więc tutaj pełna ostrożność.
Trzeba uważać, no.
Tutaj mamy najwyższy w Poznaniu komin, jest tutaj elektrociepłowni właśnie, ona się znajduje tutaj tuż przy forcie. Bardzo dziękujemy panu, który tutaj zatkał studzienkę, ponieważ może można by było wpaść. Też uważajcie, idziemy, idziemy sobie, a tu nagle skarpa. I też jest paręnaście metrów w dół.
Ej, spadłem na dół.
O, Popej spadł.
Ała, złamałem nogę, spadłem na dół.
Ale to jest oczywiście czysta reżyserka, więc tak naprawdę to uważajcie, bo może się coś stać komuś na serio. O, Monszi znalazł koszary.
Tu były schody w dół, a tutaj było wejście koszar.
Ej, no, to prawda.
Na forcie dziewiątym też tak jest, no na każdym forcie głównym tak jest. Tam mamy grilla jakiegoś w ogóle. Ale tak, tutaj były schody, tu się wychodziło i z tamtej strony musiało być tak samo, ale ten fort jest tak wy...
Tak. Tak jak Monszi mówi, tu były jedne schody, tam musiały być drugie, identycznie jak na Forcie dziewiątym. Na Forcie dziewiątym mamy wszystko pozamykane, pilnują tego strażnicy, a tutaj mamy powysadzane i dzięki temu możecie zobaczyć, jak to wygląda w środku.
W Poznaniu były chyba trzy forty, które miały kaponierę rewersową, dwa są wysadzone.
A to ja aż jestem ciekawy. Kaponiera rewersowa, kurde, pierwszy widzę. Bardzo ładnie.
To jest jakiś skała, chłopie, nie wiem co tam pierdolić, są jakieś kurwa skały tej.
No on ma rację. E, tak jak właśnie Szymon tam powiedział na swoim vlogu, to będziemy robić tour po twierdzy Poznań. Jeden już w sumie zrobiliśmy prywatnie w ramach tego, żeby się ogarnąć, co w ogóle jest na tych fortach, ale seria na YouTubie będzie.
Tu było...
Będą naprawdę fajne odcineczki, wszystkie forty zwiedzimy.
Nie, urbexy, zapomniałem, ja wyjąłem.
O, dobra.
Ja też mam, ale ja tam nie wolę.
Ja też mam drugą latarkę.
A ja bym wolał tam nie wchodzić. <laughs>
O, patrzcie, ale tu jest nieźle. Lekka schiza jest. Ale schiza, chłopie. <laughs> Ale schiza, chłopie. <laughs> Ale schiza. Tam mamy tunel, ale jest tam wysadzone dalej, więc mamy gruzy i nigdzie nie wejdziemy. O, jesteśmy tu na górze. Ale powiem wam, schiza wysokości już jest. Ulala. Grubo, grubo. Tutaj zgodnie z informacjami, które Szymon mi przekazał, mamy tył kaponiery rewersowej. O, wchodzimy tam na dół. O tak, widzicie, tam właśnie na samej górze byłem. Teraz jesteśmy tu na samym dole. Ło, tam jakaś dziura. Ostrożnie. Co tam będą, te stanowiska strzelnicze? Czy co?
No tu gdzieś były, nie wiem gdzie, ale gdzieś były.
Coś tam jest na pewno. O, tu mamy dziurę. Trzeba patrzeć pod nogi. O, tam idziemy do Popeja. Siema, znalazłeś coś?
No, ja tam wpierdam się.
O, tam mamy stanowisko strzelnicze.
Oła, kurwa!
Dodatkowa latarka to mój stary smartfon. O kurde, nisko.
Tak?
O!
Nie wiem, spoko to jest.
Ledwo wlazłem. Się ubrudziłem trochę, ale o.
No, spoko to jest.
O, tu mamy stanowiska strzelnicze, proszę państwa. Tak, widać jedno.
Kurwa, szoruję głową, kurwa, na, na ten, na leżąco, kurwa.
Wąskie przejście. O. Tam by można było się wczołgać, ale nie ma w sumie po co.
To jest trochę nisko. No,
Gdzie?
Bardzo nisko. Ale uważaj, uważaj. Dobra, chowaj. Nic ci nie będzie.
nie, no nic mi się nie stało, bo...
Oto widzieliście skrócony urbex Fortu czwartego Hake. Pozdrawiam. Z takiego typowego urbexowego materiału to tyle. Po więcej zapraszam do Szymona, tak jak mówiłem, on tam wszystko dokładniej omówi. Zapraszam także do mnie na vloga, gdzie mamy taką małą wyprawę po Poznaniu. Dzięki za oglądanie. Siema.